Cześć, Kornelia Jasek, agrifoodTEF. Dziś spotykamy się w nieco innej przestrzeni. Jesteśmy w siedzibie PCSS podczas warsztatów z AI Act i cyberbezpieczeństwa. Nasi partnerzy szkolą się z zasad bezpiecznego i zgodnego z prawem tworzenia innowacji, a my rozmawiamy o tym, jak te innowacje wdrażać w rynek. Jest ze mną pani Adriana Kaczorowska, reporterka portalu farmer.pl, specjalizująca się w maszynach 5.0 i rolnictwie precyzyjnym. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Adriano, zacznę od takiego pytania. Co myśli rolnik, który widzi na wystawie rolniczej typu AgroShow samojezdnego robota?
No, te innowacje wzbudzają zainteresowanie rolników. Zawsze jest wianek zainteresowanych wśród tych maszyn. No i o czym myśli rolnik? Że jest to fajne, ale za chwilę pojawia się szereg pytań. Czy to się sprawdzi u mnie w gospodarstwie? Czy to się w ogóle opłaca? Czy ja będę potrafił to obsłużyć? Czy potrzebuję jakichś nowych kompetencji do tego, że będę musiała pewnie się nauczyć tego wszystkiego? I tak naprawdę chyba rzecz najważniejsza, kiedy mi się to zwróci. Więc jest zainteresowanie, zawsze ciekawość rolników. Natomiast wokół tego jeszcze szereg pytań.
Co z zaufaniem?
Co z zaufaniem? No tak, bo tak jak ja myślę, że to jest tak jak z każdą innowacją, nie tylko w rolnictwie. Kiedy pojawi się coś nowego, to potrzebuje to czasu, żeby to sobie poobserwować i zobaczyć, jak to działa i czy warto wydać na to swoje pieniądze.
No dobrze, mamy mnóstwo firm innowacyjnych, małych, średnich przedsiębiorstw w branży agrotech, które mają naprawdę świetne produkty. Natomiast gdy wdrażają je w rynek, nie spotykają się z odpowiedzią ze strony odbiorców. Mają po prostu problemy ze sprzedażą. Jakie Pani zdaniem popełniają błędy na etapie tworzenia, może testowania, a może komunikowania tych rozwiązań i co mogłyby zrobić, żeby zwiększyć tę adopcję?
To oczywiście wszystko zależy od tego, co to jest za produkt, ale jednogłośnie zawsze jak pytam duże firmy na konferencjach, jak oni udoskonalają swój produkt, albo jak udało im się już na fali tej swojej dobrej opinii wprowadzić coś na rynek i rolnicy z tego korzystają, zawsze jednogłośnie wszyscy odpowiadają, że to powstało przy współpracy z naszymi rolnikami. Nawet jeżeli to już powstało, to daliśmy to do testowania i te wszystkie zmiany, które wprowadziliśmy, nie wprowadziliśmy ich dlatego, bo tak sobie po prostu to wymyśliliśmy i chcieliśmy to dać do sprawdzenia rolnikom, tylko odwrotnie, to rolnicy mówili, czego potrzebują.
I myślę, że skoncentrowanie się na tych potrzebach, na testowaniu tego naprawdę w polu, nie z laboratorium na pole, tylko z pola do laboratorium i znowu na pole. Myślę, że <laughs> taki proces udoskonalania produktu chyba najlepiej by się sprawdzał. Myślę, że też taką ważną ideą we wdrażaniu nowych produktów na rynek jest to, żeby udostępniać do testowania te produkty rolnikom po prostu, żeby rolnicy zobaczyli, że to jest łatwe. I jest też takie powiedzenie, że rolnik uwierzy tylko drugiemu rolnikowi. <laughs> Tak się utarło kiedyś. Myślę, że jest w dalszym ciągu sporo prawdy w tym powiedzeniu i myślę, że takie budowanie zaufania najważniejsze, bo fajnie jest oczywiście opowiadać o technologii, ale dopóki nie udowodni się rolnikowi, jak to się sprawdza w jego warunkach, z jego potrzebami, z jego kapitałem, to myślę, że no, będzie po prostu trudniej.
W rozmowach o innowacjach, o sprzedaży innowacji często pojawia się argument ceny. Czy Pani zdaniem te innowacyjne rozwiązania są drogie? Czy może sposób ich wdrażania w rynek, proces sprzedaży powinien zostać redefiniowany?
Ja myślę, że innowacje nie muszą być tanie, bo myślę, że jak popatrzymy w ogóle na tak zwaną tą długość życia produktu, tak, wdrażanie na rynek, to każda nowa rzecz, ona zawsze jest droga na początku. Myślę, że najważniejszą rzeczą jest tutaj dopasowanie, po prostu ułatwienie, może nawet nie zakupu, ale może leasingu, może jakiś wspólny zakup, tak, jakaś grupa na przykład rolników, która używa sprzętu wspólnie. Ja obserwuję często robotyzację za granicą i no właśnie Szwecja, Holandia, Niemcy mają więcej robotów niż u nas i co u nich się sprawdza, to to, że zawsze jakaś firma nie wychodzi od razu ze sprzedażą, bo te ceny są bardzo często astronomiczne, tylko mówi, że oni dostarczają robota razem z usługą, czyli z wynajmem. I można tego robota po prostu sobie wynająć na sezon. Jest to wtedy dużo łatwiejsze. Łatwiej jest wtedy po prostu użyć go tak, żeby on faktycznie przeliczyć to na zwrot.
A co z dotacjami? Czy Pani zdaniem wsparcie w programach takich jak PROW, czy inne programy ARiMR-u, czy Komisji Europejskiej, Unii Europejskiej, one hamują wdrażanie innowacji? Czy rolnicy kupują to, co im się zwróci, czy to, czego faktycznie potrzebują?
Ja myślę, że dotacje są tutaj kluczowe. To właściwie, jeżeli porozmawia się z producentami maszyn na polskim rynku, no to oni czekają, tak? Również czekają, tak samo jak rolnicy czekają na te dotacje, tak samo czekają również producenci i dystrybutorzy. Dlaczego? Dlatego, że dotacje zawsze rozbudzają entuzjazm w rolnikach, żeby ten nowy sprzęt sobie przetestować, tak? Już wtedy nie ma pytania czy, tylko co by mi się przydało i myślę, że wystarczy, że spojrzymy na te ostatnie właśnie dotacje do rolnictwa 4.0, do sprzętu z tą dwukierunkową wymianą danych. Jak szybko, z jakim entuzjazmem i ilu rolników się zgłosiło, tak, do tego programu. Ja też patrzę pod kątem robotyzacji. Jest jeden producent robotów, który wszedł do polskich gospodarstw właśnie dzięki tym ostatnim dotacjom do sprzętu z tą dwukierunkową wymianą danych i dystrybutorzy powiedzieli wprost, tak, że duża część tych robotów pojawiła się w polskich gospodarstwach właśnie dzięki temu, że były te dotacje. Więc myślę, że tak, że dotacje i wsparcie finansowe są bardzo ważne. One wcale nie psują tego charakteru dopasowywania sprzętu do gospodarstw i myślę, że rolnicy też patrzą pod swoim kątem na swoje gospodarstwo. Każde gospodarstwo jest inne i potrzebuje czegoś innego, więc nie możemy też generalizować.
To na koniec zapytam trochę inaczej. Która innowacja w branży agrotech i jej porażka we wdrażaniu nauczyła sektor najwięcej i dlaczego?
To ciekawe pytanie, <laughs> bo mi jest ciężko mówić w ogóle tutaj o porażkach. Dlaczego? Dlatego, że musiałybyśmy tutaj tą porażkę jakoś scharakteryzować. A ja myślę, że niektóre innowacje po prostu potrzebują więcej czasu, żeby w tych gospodarstwach się pojawić. Tutaj przypomina mi się mój znajomy, który właśnie w tych innowacjach cały czas wdraża produkty, wdraża nowe maszyny innowacyjne na polski rynek i powiedział mi, kiedy pierwszy raz pojawił się na spotkaniu z rolnikami i opowiadał im o nawigacjach. <laughs> Z jakim <laughs> brakiem entuzjazmu się spotkał.
To było wiele lat temu oczywiście, no ale teraz jest to normą. Każdy rolnik, który chce oszczędzać pieniądze w gospodarstwie, to nawigację ma i z nią pracuje. I myślę, że tak jest z każdą nową rzeczą w rolnictwie. Ona po prostu, żadna z nich nie jest porażką, po prostu ona musi mieć swoje miejsce i czas, czasami poczekać na legislację prawną, prawda, więc myślę, że tych zmiennych jest tutaj tyle, że ja nie jestem w stanie wskazać porażki na ten moment.
Rozumiem, że naszym MŚP możemy życzyć wytrwałości i uporu, a ich czas przyjdzie.
Przede wszystkim, tak. Myślę, że to jest bardzo ważne, żeby czasami przeczekać, tak, bo teraz mieliśmy w rolnictwie trudny czas. Dla rolników niestety priorytetem nie jest cyfryzacja i innowacje, tylko zmagają się z jakimiś innymi problemami, więc myślę, że po prostu ta cierpliwość przyda się. <laughs>
Dziękuję za ten ekspercki głos. Miło nam było spojrzeć na innowacje w agrotechu właśnie głosem polskiego rolnictwa. Jeszcze raz bardzo dziękuję za udział w tym odcinku w Polu Innowacji. A Państwa jak zawsze zachęcam do śledzenia naszych kanałów na social media. Mamy dla Was przygotowane mnóstwo nowych materiałów, w tym oczywiście relacje z naszych warsztatów. Zachęcam również do odwiedzania portalu farmer.pl, gdzie relacja z warsztatów, jak rozumiem, również się pojawi. Do zobaczenia za miesiąc.